Pani doktor, czy nie jest przypadkiem tak, że leczy nas to, w co po prostu wierzymy?
No na pewno w dużej wierze <laughs> tak, tak się dzieje, no bo jak to się mówi, wiara czyni cuda i jeżeli pacjent wierzy, że się wyleczy, że wyzdrowieje, to naprawdę to leczenie idzie znacznie łatwiej i, i, i lepiej, niż jeżeli pacjent jest już kompletnie do tego zniechęcony, prawda? I, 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 i rezygnuje, poddaje się.
Mhm.
Ale to już są takie sfery, no, jakby niemierzalne przez nas, niebadalne, no, ale wiemy, że naprawdę czasem jest ciężko chory pacjent, a ma jeszcze takie, takie, no, to życie cały czas w nim jest i trwa, bo on po prostu wierzy, że będzie lepiej.
Mhm.
Nawet jeżeli my obiektywnie widzimy, że już no, no po prostu stan jest rzeczywiście bardzo poważny, a tutaj ten pacjent widać, że on w to wierzy i wtedy trudno mu tę, tę wiarę odbierać, mówiąc mu jakieś bardzo takie ciężkie słowa dotyczące na przykład rokowania. Możemy wtedy ograniczyć też nawet informacje o stanie zdrowia, żeby temu pacjentowi nie odebrać tej nadziei.